Siemano, ja jestem Shaleigh i chciałem wam przedstawić grę Dead or Alive pięć Last Round, czyli najnowszą, a zarazem z tego co się doczytałem, ostatnią część serii gier Dead or Alive, która zadebiutowała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku na konsolę PlayStation. Czym jest po prostu Dead or Alive? Jest typową bijatyką wzorowaną na takich klasykach jak S N K dwa, Fatal Fury czy Mortal Kombat. Nawet i, nawet, yy, i na Tekkenie. Choć, yy, według mnie Dead or Alive może śmiało rywalizować z Tekkenem. No więc zaczynajmy. Press any key. Proszę bardzo. No to wchodzimy. Wita nas bardzo ładne, klimatyczne, trójwymiarowe menu z zakątkami, róż-, z różnymi zakątkami świata, w którym będziemy toczyć nasze pojedynki. Standardowo mamy Story Mode, Fight, Training, ekstrakty, Option Music i wyjście z grz-, z gry. Trzeba wspomnieć, że Dead or Alive pięć jest to jedyna część, która wyszła na komputery P C. Wcześniej gracze nie mieli szansy zagrać w tę jakże naprawdę doskonałą według mnie bijatykę, ale to jest tylko moje zdanie, wasze może być inne. W ogóle o czym opowiada seria Dead or Alive? O tak zwanym turnamencie życia i śmierci, w którym spotykają się zawodnicy i napierdzielają się po prostu albo do utraty krwi, nieprzytomności, albo do śmierci. Ale standardowo. Zacznijmy sobie po prostu na początku od treningu. Mamy po prostu wolny trening, listę ciosów, tutorial i combo challenge. E, takie właśnie gwiazdki jak tutorial czy combo cha-, challenge do, dopiero zostały dodane w tej części. Ale zajmijmy się po prostu free treningiem. Solo match. Mhm. Mamy, mamy po prostu wachlarz różnych postaci, dobrze nam znanych z serii Dead or Alive, a nawet ku memu zaskoczeniu pojawiły się dwie postacie z Virtua Fighter, Akira i Pai. Więcej. Przed wyborem każdej postaci obok niej pojawiają się jej specjalne talenty. A dokładnie, przepraszam, po prostu współ-, współczynniki, takie jak uderzenie, rzut, przytrzymanie, moc, prędkość i ruchy. W postaci mamy na, naprawdę ogromny, ogromny wachlarz, choć, e, największy wachlarz postaci to widziałem w grze Mortal Kombat Tri-, Trilogy. Ale dobrze, bez ogródek, zaczynajmy.
Nasi wszyscy bohaterowie mają możliwość przebrania się w odpowiednie i specjalne stroje, specjalnie zaprojektowane przez Tecmo. Większość stroi jest pozablokowywana i możemy je odblokować tylko dzięki po prostu trybowi story. Ale te, które są nawet yy, dodane, są i takie normalne, i takie bardziej erotyczne dla podkręcenia gry.
Tam. No.
Więc na pewno każdy znajdzie tutaj coś dla siebie.
Fajnie.
Czym się charakteryzuje Dead or Alive? Bardzo dobrym systemem walki. Przypieraniem przeciwnika do ściany, okładaniem go gradem ciosów, aż po prostu wykończeniem.
Mm. Otwieraj. No.
Przede wszystkim autorzy zadbali o to, żeby nie zabrakło wieloż, wielopasmowych, a zarazem szerokich y, map, w których możemy po prostu schodzić na niższe poziomy, rzucając przeciwnika. Mapy według mnie są bardzo ładnie zrobione, graficznie pięknie się prezentują, od stylów japońskich po przedstawienia. Małą botanikę, ulicę, koniec ziemi, dom, stacja, stacja paliw, sanktuarium, głębiny, laboratorium, czy właśnie typową arenę życia i śmierci. Ja sobie wybiorę Haunted Lorey. Powiem szczerze, jestem tak leniwy, że nie chciało mi się podłączać pada, więc yy, krótko. H D U nie muszę omawiać, że każdy wie, że każda z postaci ma pasek y, życia i jest limit czasowy. W tym wypadku jest ten limit po prostu nieograniczony. Mało tego. Gra jest idealnie odwzorowana z konsoli. Nigdy nie myślałem, że dożyję czasu, kiedy Dead or Alive powstanie na, komput na komputery. I widząc tą grę bardzo się ucie ucieszyłem, bo od czasów dla mnie przynajmniej pamiętnego Mortal Kombat Trilogy nie było lepszej bijatyki.
Jak to wiadomo, training mode, ćwiczymy sobie, sobie po prostu wszystkiego rodzaju ciosy. Możemy właśnie rzucić przeciw, przeciwnika na niższy poziom, który, który dostanie po prostu dodatkowe obrażenia. Aż po prostu zbijemy go do takiego parteru, gdzie po prostu walczymy już tylko na jednym poziomie. Wiem, gra na razie jest łatwa, bo przeciwnik mnie nie atakuje. Ale zaraz zajmiemy się tak zwanym story mode, który jest trochę bardziej rozbudowany i przedstawia osobną historię dla każdej z naszych bohaterów. Dla każdego z naszych bohaterów. Poczynając od Kasumi, która jest pierwsza na liście. Mało, ćwi mało ćwiczyłem, więc, więc nie liczę na to, że będę napierdzielał jakieś kombosy po dwadzieścia czy trzydzieści uderzeń. Nie będę mówił, gra na klawiaturze jest y, ciężka, gdyż dysponujemy po prostu klawiszami P, O, I, L, K i N. Ale najlepszy według mnie jest klawisz N, który po prostu tak naprawdę wkurwia przeciwnika, bo zachęca go do jeszcze dalszej po prostu walki. Ale mamy, tak jak zawsze, listę komend, którą wybrałem sobie klawiszem na klawiaturze M, a na padzie jedynką. Tych komend jest naprawdę dużo, dużo, dużo i opanowanie ich to, wy, to wygląda tak samo jak w Tekkenie. Masa czasu poświęcona na jedną postać, masa czasu poświęcona na tysięczne razy próby jednego combo, jednego ciosu. Zmienimy sobie postać.
Chcesz wejść w tak?
Akira, typowy zawodnik z Virtua Fightera, który po prostu towarzyszy nam od pierwszej części. Można go nazwać takim typowym po prostu karateką. Wszystko w całej grze przysparza na naprawdę klimatyczna, fajna muzyka, która dodaje po prostu ostrości całej grze. Wiem, że na pewno są ci, co będą oglądać, na pewno lepsi w to niż ja, ale to są po prostu moje początki. Mam tą grę dopiero od dzisiaj. I jak z, ka jak z każdą trzeba się po prostu przyuczyć.
Fajnym elementem jest to, że po prostu wiele mamy rzeczy na mapie, które możemy zniszczyć i możemy po prostu przywrzeć do nich przeciwnika, obłożyć go gradem ciosów i ta rzecz się zniszczy, zadając mu jeszcze większe obrażenia. Ja przed nagraniem tej gry trochę popatrzyłem tych postaci. Według mnie w żadnej bijatyce nie ma postaci słabej, każdą po prostu trzeba nauczyć się grać. Ale to kim już będziemy grać, to zależy tylko od nas. Sky City Tokyo. Piękne miasto japońskie. Wielka panorama, zaczynamy gdzieś na jakimś dachu. Czyli co? Po prostu sprowadźmy kolesia do parteru, wypierdzielając go przez barierkę. O ile jest to możliwe. To wszystko, co widzicie na dole, to jest po prostu próba kombinacji ciosów, które naciskam w tym momencie. Gra jest tak odwzorowana z konsoli, że nawet autorzy nie zmienili z screena z pada na Xboxa na klawiaturę. Ale to jest taki malutki tak naprawdę mankament, możemy się dowiedzieć nawet informacji. Inne ustawienia, combo, training settings, resume. O, to jest bardzo fajna rzecz. Pojawia nam się kolega, który nie wiadomo komu dopinguje, ale gestem przygotowawczym do walki wspiera pewnie i jednego, i drugiego. Ale mniejsza już o tym. Zajmijmy się perełką tej gry, czyli trybem story. Na początku mamy bardzo dużo po prostu tekstów i filmów. Ale nie powinno to nam przeszkadzać, w końcu chodzi tutaj o prawdziwy sens gry. A co, co to by była za gra, gdybyśmy nie poznali po prostu historii? Bayman, jeden po prostu z bohaterów, którym będziemy mogli sterować i się napierdzielać.
Dodatkowo wersja P C-towa ma rozdzielczość tysiąc osiemdziesiąt H D, czego nie ma po prostu konsola Xbox trzysta sześćdziesiąt czy P S cztery. A to jest naprawdę dużo. Nowy Jork, ten sam czas. Podoba mi się w tej grze realizm, przede wszystkim jeżeli dobrze się zwrócimy, spływający pod po ciele naszego zawodnika.
What they say about Can you beat me though? That's the real question.
Guess we're gonna find out.
Bokserka. Tak, to jest na razie walka z komputerem. Na razie ona jest prosta, ale potem ona staje się naprawdę uciążliwa. Po prostu pokażę wam story mode do pierwszego mojego przegrania. I tak naprawdę rzeczą, którą ja bardzo lubię w konsolach, jest grafika, bo grafika jest mega rea- realistyczna. Yy, tak naprawdę na komputerach ciężko odwzorować taką samą grafikę, którą możemy ujrzeć na konsoli. A w tej grze mamy wszystko odwzorowane tak samo, a nawet lepiej. W większej rozdzielczości, z większymi detalami i szczegółami.
That is concerning, but no such report has reached me yet.
Hmm. Like hell it hasn't. That's not something any normal person could pull off. He had to be involved with Dawn.
Well, at least you came back. We are all very grateful about that. In any case, DOATEC has no involvement. At least not yet. Do you understand? Or were you hoping for something else?
So you're saying that whatever the people who have left DOATEC do on their own is none of your concern. Is that right? Whatever. By the way, is that girl your messenger now? Hmm.
Elena, tell me, where is my clone? Where is Alpha? Kasumi. Where is she? Tell me, I beg you. I need to find her and put an end to this. I honestly do not know. Alpha one five two was DuoTech's ultimate combat life form. A one-of-a-kind asset. Do not worry. She will be found. I promise, Kasumi. You know, dear, we still have some time before we reach the dock. Try to get some rest. Donovan, what are you planning now?
So, it's been a while, hasn't it, bro?
What does Elena want with me?
No idea. Maybe she's trying to set you up with
Nie bądź jeździ, przejdę może trochę do szczegółów, bo tych filmików jest naprawdę masa i nie wiem po co czy mi będzie starczyło miejsca na dysku, żeby je wszystkie nagrać. Kolejny fight. O! Dead or Alive jest naprawdę dobrą bijatyką, przy, przy, przy której możemy spędzić trochę czasu z drugą osobą, żeby się rozerwać od codzienności gier wideo. Nie ma mowy. No. Nie ma Julus. Jeszcze raz. Try again.
O, chyba się wnerwił. No, i o tym mówiłem.
On the next fight. Nice workout, huh? I'd say we earned ourselves a stiff drink, right, Bass?
Nie ma to jak faceci. Dadzą sobie po mordzie i pójdą na piwo. Typowa męska logika. <laughs>
Kasumi.
No i właśnie zaczynamy. Dead or Alive Story. Zaczynamy od Kasumi, gdzie będziemy po prostu przechodzić prawdopodobnie przez kolejne postacie, co będzie się łączyło, łączyło z odblokowaniem nowych strojów, nowych, yy, może jeszcze jakiś plansz, może jeszcze autorzy do, dali jakieś może jeszcze dodatki, nie wiem. Gra jest z marca dwa tysiące piętnastego roku, a my mamy sierpień i ja dopiero mam okazję zagrać w tę grę, gdyż nie wiedziałem, że ona po prostu wyszła na rynek P C-ów. Na zakończenie tego filmu rozegram jeszcze trzy yy, krótkie bijatyki ze swoją żoną, żeby pokazać, jak fajnie może się we dwoje po prostu bawić przy tej grze. No i witam was, ponownie rozegram właśnie ze swoją małżonką trzy typowe rundy w D A.
Nie działa. Nie będzie ci przeszkadzało, jak patrzę na telewizor ani tu?
Nie.
I challenge you.
Here I go!
To jest podłe.
Hmm? Słucham? Bo nie lubię tej postaci, dlatego. Muszę lubić? Nie muszę. Ty ją bardzo lubisz, tą postać.
I'm no pushover, sweetie. Don't get too worked up.
Nie rozumiem tego, co ją gry.
Koszmar mi się uda. Ciężko, ciężko.
Chcesz zmienić postać?
Nie, nie, nie. Gramy już, yy, wybierzemy po prostu. Ciężko.
Ostatnio.
Dobrze, słoneczko, możemy grać. A się co tu jest? Co tu jest? Nie mają zabawy. No nie trzeba. Mm. No way.
Get ready!
Ciekawego.
Uuu, ciężko.
I to tyle na, i to na tyle z Dead or Alive pięć Last Round. Zapraszam was bardzo do zagrania sobie w tą świetną greczkę, bijatyczkę, żeby po prostu było wam przyjemniej i raźniej. Ja jestem Shaleigh. Do usłyszenia, żegnam się z wami razem ze swoją małżonką Beatą. Trzymajcie się.